Plac Sükhbaatar to serce Ułan Bator. Kiedyś odbywały się tu defilady i wiece, a dziś koncerty, protesty i spotkania mieszkańców. Widać tu oczywiście pomnik Czyngis-chana wraz z jego generałami, a za nimi wznosi się budynek parlamentu. To trochę taki plac, w którym Mongolia spogląda w przeszłość, ale jednocześnie stoi ramię w ramię ze swoją historią.
Ułan Bator, w którym obecnie przybywam, to najzimniejsza stolica świata ze średnią temperaturą minus 25 stopni Celsjusza, a zimą podobno te temperatury spadają do minus 40. Obecnie jest środek kwietnia. Jeszcze kilka dni temu temperatury miały tutaj pokazywać jakieś minus 15 stopni. Obecnie jest na plusie jakieś 12-14, tak więc kurtka, wiatrówka spokojnie wystarcza, więc to jest dla mnie pozytywne zaskoczenie.
Prawie połowa Mongołów mieszka w Ułan Bator. To jakieś 1,5 miliona ludzi w kraju, gdzie gęstość zaludnienia jest najniższa na świecie. Sama stolica leży wysoko, ponad kilometr nad poziomem morza. Jeszcze niedawno dominowały tu jurty. Dzisiaj na ulicach widać mieszankę wszystkiego. Nowoczesne wieżowce, stare bloki z czasów radzieckich i jurty rozstawione na obrzeżach miasta. Zimą potrafi tu być lodowato, ale to właśnie tutaj bije serce kraju. Polityczne, gospodarcze i kulturalne.
Podróżowanie busem miejskim, MPK-iem tutaj w Ułan Bator wydaje się całkiem rozsądną wersją, oprócz oczywiście chodzenia na piechotę. Busów miejskich jest całkiem sporo, ale do tego dochodzą gigantyczne korki, jak i wyzwanie, jakim było w ogóle kupienie karty miejskiej. Ta kosztuje 3600, czyli jakieś 1 euro, a przejazd w jedną stronę kosztuje około 1000, czyli jakieś 30 centów, tak więc ceny są niewielkie, ale tak jak mówię, korki są też w drugą stronę gigantyczne.
W centrum miasta znajduje się klasztor Petup, gdzie codziennie rozbrzmiewają mantry i bębny. Co ciekawe, nie jest to skansen. To relatywnie nowy klasztor, ale pełni ważną rolę zarówno duchową, jak i kulturalną. To trochę taki azyl ciszy, który kontrastuje z dynamicznym życiem w samym środku głośnego miasta.
Najważniejsze zadanie na dziś, czyli kupienie biletu z Ułan Bator do Kharkhorum, udało się, kosztuje prawie 10 euro. Jest tylko jeden autobus w ciągu dnia, wyjeżdża codziennie o godzinie 11 z dworca New Dragon Bus Station. Tak więc z samego rana w dniu wyjazdu będę musiał się nieco sprężyć, żeby się tutaj dostać, bo w Ułan Bator są korki niemal gigantyczne na każdym miejscu.
Gezer Sum to nieduża, ale niezwykle kolorowa świątynia poświęcona legendarnemu bohaterowi Gezerowi, który w mongolskich opowieściach walczył ze złem. Jest interesująca zwłaszcza z tego powodu, że reprezentuje mieszankę wpływów mongolskich, chińskich i buddyjskich.
Jeszcze 30 lat temu większość populacji tego wielkiego kraju mieszkała na stepie. Dzisiaj prawie połowa populacji Mongolii mieszka w Ułan Bator.
W Ułan Bator młode pokolenie żyje w rytmie współczesnego świata. Mongolia ma jedną z najmłodszych populacji w Azji, mediana wieku to około 27 lat. Mimo przywiązania do tradycji, na ulicach widać też miks stylów od Seulu po Berlin, K-pop, anime oraz streetwear. Gandan to największy kompleks buddyjski w Mongolii. Nawet w czasach komunizmu nie został całkowicie zamknięty. Odbywały się tu nieliczne ceremonie, podczas gdy większość klasztorów w kraju została zamknięta lub zniszczona. Największą atrakcją tego miejsca jest 26,5-metrowa statua Buddy, wykonana z miedzi i pozłacana.
Oryginał zniszczono w latach 30., a obecna figura została odbudowana ze składek i darowizn. Dziś to nie tylko symbol odrodzenia buddyzmu, ale także żywe miejsce modlitwy. Wierni codziennie obchodzą statuę, kręcąc modlitewnymi młynkami.
Pomimo faktu, iż Mongolia zaliczana jest do jednych z największych państw świata, jest kilkukrotnie razy większa od Polski, zamieszkuje ją mniej więcej tyle samo osób, ile mieszka w Warszawie. Od momentu pojawienia się tutaj w Ułan Bator staram się zorganizować mały wypad w okolice, czy też pod wielką statuę Czyngis-chana, która jest położona tutaj 52 km od Ułan Bator. Mam wrażenie jednak, że organizuję jakąś wielką wyprawę na Marsa, bo tutaj po angielsku ciężko się z ludźmi jest dogadać. W ostateczności pozostaje oczywiście taksówka, ale tutaj żądają, rzucają kwotę $100 bodajże tam i z powrotem, więc ta kwota jest lekko przesadzona, bym powiedział. Zobaczymy, jak nie będzie innej opcji, no to trudno. Trzeba będzie wziąć tą taksówkę. Kilka biur podróży udało mi się tutaj spotkać. Cena zwala jednak z nóg 500-600 euro za jednodniowy wypad w pobliże statuły Czyngis-chana. Do tego jeszcze park narodowy może i potrzymanie sobie orła na ręce, więc ta cena zupełnie jest nie do zaakceptowania. Tak więc <laughs> może się uda zwykły PKS.
Niedaleko centrum Ułan Bator stoi klasztor Muzeum Czojdżin Lamy. Wygląda tak, jakby został przeniesiony w czasie. Misternie zdobione dachy, rzeźby i malowidła od razu przyciągają wzrok, a w środku znajdują się posągi oraz maski do rytualnych tańców. Klasztor przetrwał trudne czasy, bo zamieniono go w muzeum. To miejsce pokazuje, że sztuka i duchowość potrafią przetrwać nawet najtrudniejsze chwile.
Ruch w Mongolii jest prawostronny, czyli taki powiedzmy typowo europejski. Jednak to, co najciekawsze i to, co najbardziej mnie zdziwiło, to fakt, że większość samochodów ma tutaj wyposażoną kierownicę także z prawej strony. Nie wiem, czy to jest jakaś zaprzeszłość czasów minionych, czy po prostu zawsze już tak było.
Mongolia kojarzy się z końmi, lecz w stolicy królują samochody. W godzinach szczytu ulice są zakorkowane, a zimą dodatkowo utrudnia to gęsty smog spowodowany tym, że miasto leży w dolinie otoczone przez cztery święte góry.
Język mongolski cholernie niezrozumiały, tradycyjnie zapisywany jest z góry do dołu, jednakże Mongolia w latach 40. XX wieku przeszła na cyrylicę, stąd na każdym kroku, na każdym skrzyżowaniu spotkamy właściwie całą masę banerów i reklam, w cudzysłowie w języku rosyjskim. Dla tych wszystkich, którzy kończyli szkołę podstawową na przełomie zmian ustrojowych w Polsce, nie będzie kłopotu, żeby zrozumieć to, co jest właściwie napisane na nich.
W centrum Ułan Bator widać życie, sklepy, korki oraz ludzie w biegu, a nowe biurowce stoją obok budynków przypominających Warszawę sprzed 20 lat. Ułan Bator to miks chaosu i energii, kompletny kontrast do spokojnych stepów i jurt.